W ogóle zaskoczeniem było dla mnie to, że w sumie zaczęło mi się wszystko od razu. Najpierw przyszło do mnie moje serce i powiedziało: popatrz. I zaczęło tak łomotać, tak mocno, po prostu tak tłuc, jak takie wielkie serducho, po prostu całą mocą swoją. I to chwilę trwało i się zatrzymało. Całkowicie się zatrzymało. Ja sobie myślę, okej, skoro tak, okej. A ono zaczęło jakby nadrabiać i w sumie to stworzyło tak jakby taniec wokół jakiejś muzyki, której ja nie słyszałam. Ale to było takie nierytmiczne w biciu serca, ale jakby biło lżej, mocniej, słabiej, zwalniało. Za chwilę biło znowu i to trwało i trwało. I ja w sumie później przeniosło się to do brzucha i dalej to trwało. I usłyszałam, tak też mogę. I później cały czas czułam tętnienie w każdym zakamarku mojego ciała. Po prostu wszędzie czułam cały czas tętnienie. I poczułam taką wdzięczność do tego, że ja nie muszę tego sterować w ogóle, że to cały czas jest, że ono wie, że sobie może pić jak chce i kiedy chce. Hmm. Później usłyszałam, gdzieś zapadłam w jakiś taki letarg i usłyszałam wilka. I na chwilę go zobaczyłam. Ale dosłownie to był tylko taki błysk i koniec. Jego energię czułam później cały czas, że ten wilk był ze mną gdzieś. Nie gdzieś, tylko w pokoju ciemności. Cały czas jakbym się przemieszczała. Miałam mnóstwo znaków, jakichś takich yy, z przestrzeni. Jechałam i widziałam na przykład tabliczkę, która była w kolorze czerwonym, metalowa, tak jakby na skraju przy drodze.
I było na niej jedenaście, myślnik sto jedenaście. Mnóstwo tych jakichś takich miałam, to mi się świątynie wyświetlały, jakieś gdzieś takie w oddali. To mi się jakieś wyświetlały um, takie figury geometryczne, nieokreślonych kształtów. Ale cały czas po prostu jakbym była w ruchu i jakbym się przemieszczała. Bardzo miałam napięcia w ciele. Odczuwałam te napięcia. Rozluźniałam, oddychałam. Aż przyszło do mnie, coś się odpamiętało, takie bujanie. I cały czas się tak poruszałam i to mi dawało ulgę. Te napięcia minęły. A cały czas właśnie się bujałam. Tak się lulałam. Pytając ciała, czego potrzebuję, dostałam mnóstwo instrukcji do obsługi. Jak mogę się nim zaopiekować teraz i wiem, że dużo rzeczy zmienię. W swoim życiu wrócę do pewnych rzeczy, do których, z których dawno nie korzystałam. W pewnym momencie włączyła mi się kreatywność. I po prostu mam tyle pomysłów na to, na te działania, które, które mam zaplanowane w najbliższym czasie, że takie po prostu dosłownie wiem, co mam zrobić, gdzie, z jakiej strony, yy, jakie czynności mam wykonać. Gdzieś cały czas czekałam na, żeby zobaczyć swoje światło. Światło mi się pokazywało. E, były to, o, były to mm, od małych iskierek żyjących, takich mieniących się, po takie kulki, które przylatywały do mnie i jakby, jakby się rozbłyskały na, na, w gwiazdy, w słońca, nie wiem, rozbłyskały się takie e, tą złotością swoją. Były flesze, tak jakby ktoś po prostu takie flesze jakieś odpalał w tym. Widziałam tunel, świetlisty tunel. E, Tak. Nie wiem, dokąd prowadził. W sumie to dopiero na, na tą ostatnią noc, jak odpuściłam całkiem, mówię, może tego swojego światła nie zobaczę, to zobaczyłam swoje światło, także moja głowa świeciła jakby lampion. Że normalnie to było magiczne. Poczułam troskę moich rodziców w pewnym momencie, jak byłam mała. Ile tam było miłości w ogóle. Bardzo mocno. I w pewnym momencie w tych podróżach jeszcze przyszły do mnie dwie istoty. Nie umiem formy określić, co to były za istoty. Były bardzo duże. Jedna z nich była żywa, a druga to była jakiś, jakaś konstrukcja metaliczna. I się tak zbliżyły do mnie, tak blisko, tak jakby chciały mnie poczuć, zbadać, zobaczyć. Ja się do nich uśmiechnęłam i one od, odsunęły się ode mnie. Cały czas coś się działo. Jak nie przemieszczałam się tak w pędzie, to był też ruch taki wirowy, że się jakbym się wkręcała gdzieś, jakby mnie coś wciągało. Ruch był cały czas. Mam wrażenie, że cały czas jestem w ruchu i cały czas gdzieś się przemieszczam. No i tak mocno w tą ostatnią noc, nie wiem skąd, przyszedł do mnie kolega, którego znałam za maleńkiego dzieciństwa, bo się wyprowadziłam stamtąd, jak miałam pięć lat. Nie widziałam go już w ogóle. Dostałam tylko informację, jak miałam dwadzieścia pięć lat. I on tak samo, byliśmy razem jednego rocznika, że popełnił samobójstwo. I ja byłam wtedy taka szczęśliwa, taka po prostu.
Byłam wtedy świeżo po ślubie, byłam w ciąży z moim pierwszym synem. Po prostu byłam tak szczęśliwa i ta informacja wtedy bardzo mnie zacisnęła. Jeszcze nie wiem, co to ma mi powiedzieć, ale czuję, że on jeszcze nie dotarł do domu. Są jeszcze takie rzeczy, ale to one są już takie intymne, wolałabym o nich nie mówić. Mega mi to dało, że poczułam siebie tak, tak naprawdę. Także wdzięczność, Mariusz, za stworzenie tej przestrzeni i wam.